Grzegorz Sowa, my stoimy pod ZUS-em z transparentami. Jakie są główne postanowienia?
Znaczy, jaki jest cel w ogóle naszej pikiety? Pikiety są dwa. Pierwsza sprawa to jest edukacyjna, czyli zaznajomienie społeczeństwa, że można myśleć inaczej, czyli dobrowolność ZUS-u. Dobrowolność. Dobrowolność to znaczy, że brak przymusu, ale to też nie znaczy, że nie trzeba myśleć o tym, że trzeba się ubezpieczać.
Bo tak czytałem właśnie tą ustawę, to główne założenie to jest właśnie zmiana tego głównego słowa z obowiązkowego na dobrowolne.
Dlaczego? Bo ja jako człowiek, czy na przykład Nowa Prawica, nie uzurpujemy sobie możliwości zmiany prawa. Czyli jeżeli nie możemy narzucić komuś, że jeżeli będzie chciał dalej się ubezpieczać w ZUS-ie, żeby się nie ubezpieczał. Każdy ma do tego prawo. Natomiast nie można też narzucić każdemu z nas jako obywatelowi, żeby to prawo mu zabrać, bo w tej chwili zabiera nam się prawo do dobrowolnego ubezpieczania własnej osoby tam, gdzie chcemy. Chcę, żeby to prawo zostało nam jakby przywrócone.
Podpisów ile potrzeba, żeby wprowadzić jako obywatelski?
100 tysięcy podpisów. I właśnie to jest drugi mój cel, to jest promocja tej ustawy i sposobu myślenia.
A jeżeli chodzi o te ubezpieczenia, o te składki, nie będzie tak, że ludzie, którzy się nie ubezpieczą, nie będą w ogóle tego robić i nie będą myśleć o swojej w ogóle przyszłości, o odprowadzaniu tych podatków.
Na pewno takie osoby będą, ale proszę wziąć pod uwagę, że dobrowolność ubezpieczeń w jednym z krajów doprowadziła, znaczy to zmiana z dobrowolności na przymus doprowadziła, że spadają ilości ludzi ubezpieczających się. Dlaczego? Gdyż ktoś, co jest przymusowe, jest najczęściej złe. Złe jest nie z racji z tego, że może idea jest zła, tylko z racji wykonania. To nie powinniśmy obywatela do niczego zmuszać. No, jeżeli zmuszamy go do tego, żeby on na własną emeryturę, za własne pieniądze wkładał do instytucji, która jeszcze mu nie gwarantuje, że te pieniądze odzyska.